No, witajcie. Czas na rozwiązanie konkursu. Dzisiaj krótki filmik. Dzięki za oglądanie, dzięki za subskrybowanie. No wylosujemy zwycięzców pierwszej i drugiej nagrody. Druga nagroda leci do Flaming Recykling. Fajnie, cieszę się. Skontaktujcie się ze mną poprzez maila. Wymienimy się adresami.
No i tak, hejka siemka, ja też się cieszę. W końcu pierwsza wygrana w jakimś konkursie na YouTubie u kogoś innego. Naprawdę pierwszy raz coś wygrałem, <laughs> także mega się cieszę. A torba wojskowa, którą wygrałem, na pewno mi się przyda, sobie ją zostawię. No i nic, i oczywiście wielkie dzięki dla Ciebie, Tomasz, z kanału Kobylin. Oczywiście wpadajcie tam do kolegi, fajne filmy, fajnie kręci. Ja ten kanał też oczywiście gorąco polecam. Link do kanału oczywiście będzie poniżej tutaj mojego filmu. No i nic, zabieramy się za otwieranie mojej wygranej. Lecimy z tematem. No i tak, <laughs> jest i nóż, tak, oczywiście. Pozdrawiam Dariusza Sowkę. Dzięki za nóż. Palec się pomalutku goi, także będziemy tutaj <laughs> ostrożnie działać, żeby tu nic nie pociąć. No i lecimy z tematem, przecinamy tu elegancko boczek. Oczywiście Kobylin tutaj elegancko spakował naszą paczuszkę. Także tu już zaczniemy już rozrywać inaczej. Pyk. Pyk. Jest oczywiście torba, chlebak wojskowy. Rzecz, która na pewno mi się przyda i którą sobie zostawię, bo już kiedyś nad tym myślałem, żeby takie coś właśnie sobie zostawić. Tak. Już elegancko rozpakowane. Dzięki temu niesamowitemu <laughs> nożowi. Pakujemy, zamykamy, żeby było bezpiecznie. Na bok. I co już tam mamy? Oczywiście chlebaczek elegancki. Pamiętamy temat z wojska. Kto był, to wie i pamięta. No i oczywiście kuleczka. Z czym? O, a w kuleczce taka oto pelerynka foliowa. Może to niepotrzebnie wyciągłem. Ale nic, to też się przyda. To też takie rzeczy też się przydadzą w wyprawie. Jakoś to muszę teraz skompresować <laughs> i spakować z powrotem. Ale powinno się udać.
Powinno być dobrze. I tak, pelerynka skompresowana, sobie to zamknę, tak żeby się nie potargała, bo na pewno się przyda kiedyś. No i oczywiście najważniejsza rzecz, torba, torba. Chlebak, torba wojskowa, zwał jak zwał. Elegancka, z paseczkiem. Będę ją właśnie chciał wykorzystać jako tak zwaną torbę zrzutową, bo tu można, popatrzcie, i do pasa, ale kto zna temat, to zna. Tu można sobie do paska przytwierdzić. No i elegancko. Ja oczywiście bardzo się cieszę. <laughs> Dzięki, Tomasz, za to. <laughs> Dzięki. Ja się cieszę bardzo, że wygrałem właśnie u ciebie. O, to też taka kieszonka. Że wygrałem właśnie u ciebie w tym konkursie. Życzę ci oczywiście dalszego rozwoju. Wszystkich gorąco też zapraszam do kanału Kobylina. No i nic, ja będę jeszcze pomału kończył. I wkrótce też tak informacyjnie, no, pojawi się odcinek w temacie laptopa, także uspokoić waszą <laughs> ciekawość. Mam już laptopa, jeszcze wymaga tam paru rzeczy, żeby go dostosować, ale to będzie w kolejnym odcinku. Myślę, że to powinno się środa, może jutro, no nie wiem, no w czwartek powinien być już odcinek, no. Całe podsumowanie, ale to tylko tyle uchyliłem rąbka tajemnicy, że laptop już jest. Tak więc hejka, siemka, trzymajcie się, pozdrawiam was gorąco i oczywiście ja się bardzo cieszę z wygranej u Kobylina. Do zaś.